Czego strzelasz? Wiesz, jak się starałem, żeby to przywieźć do domu?
Nie mam pojęcia. Wsiadam.
No wiem.
Wsiadam!
Jak coś, to ja nie...
Jestem w środku.
O fuck, jest. Jestem pilot.
Dobra, nie jestem w środku, to trochę naciągana historia.
Naciśnij lewy, aby wystrzelić.
Uuu.
Wystrzelenie rakiety tam trochę zaneguje cel misji.
Fire away, fire away.
A okej, jak się z tego wychodzi?
F.
<laughs> Okej.
No nie?
Jakie było pytanie?
<laughs> No jak się wychodzi z kamery.
A.
Klikam A i nic się nie dzieje.
Z kamery.
Dobra, klikamy.
Naprawdę zadziałało. To naprawdę zadziałało, Rewi. Już myślałem, że strollowałem i wyskoczę.
Co? O, to zmienia całą sytuację, w której byliśmy. To jeszcze raz, Co no way, krecik też odgrywasz?
To widać, to tu nigdy nie latał za latusem. I w sumie taki sam kształt jak akurat.
Ideal. O, nie idealny.
To ja już skakałem.
Pogłos.
See ya.
O Boże, on się obrócił.
Co się stało?
Nice checkpointik.
Ich nie przeoczysz.
Widzicie, guys, mamy checkpoint dalej niż byliśmy.
Tylko po drugiej stronie.
Ej, drabina.
Ej, flaga Stanów Zjednoczonych. Gdzie jest mój mołotow?
Jest drabina.
Obserwujcie.
Go, go, go.
Kropik spokojnie.
Czym problem?
Czemu nie wchodzisz tu?
Boi się wysokości, rozumiem to, ale...
Halo, czemu ta drabina nie działa?
Może dlatego, że kucasz?
Właśnie, znaczy...
Nie wiem.
Może? Ej no.
Okej.
To... A Rewi podszedł do niej kucał.
Jakby zgadywałem, to nie była wiedza, ale...
Rewi kucał i zadziałało. Co to ma być?
Co robimy?
No i ruszył mną, a celuję w kamerę.
Strzel mnie po prostu.
Chyba trafiłem. Raz, dwa, trzy.
Well. <laughs>
<laughs> Położył się.
Wiem, to był istotną częścią tej operacji, ale umarł.
No i to się ceni. Znaczy się straty w ludziach, ludzie umierają, to nie jest w porządku, ale...
Rewizja, nadchodzą dwaj strażnicy.
To co robimy, chłopaki?
Zabijamy ich.
Kto strzela?
Wszyscy.
Kto strzela?
Trzy.
Wszyscy.
Okej, poszło.
Dobrze wam idzie.
Ukryj się. Ukryj się gdzie?
Pomarańczowy.
Co to znaczy ukryj się?
Spokojnie, gra zaraz ukryje cię za ciebie.
I zabijam strażnika jak coś.
Okej, misja wykonana, dobranoc.
Na gwieździe śmierci.
Ej, to nie... Ej, koledzy, sprawdźcie to auto, bo tu nie da się wejść, się nie da.
Ale do serwerowni mamy iść.
A, no cóż, przewrócił się. To pewnie brak kofeiny.
<laughs> To jest ta rzecz, w której ludzie wymagają, żeby żyć.
I nice, jesteśmy w serwerze.
Okej.
<laughs>
To checkpoint.
Wychodzi na to, że wchodzimy do serwerowni.
Ktoś mnie odepchnął.
Keep quiet.
Nie dajcie się zabić. Czemu ktoś nie używał tłumika?
Czemu to jest tak?
Bo się zapowietrzysz.
What the fuck is this? Co ja mam zrobić? Ty.
To jest chyba serwer A.
I'll call you.
Dobra chłopaki, mam Minecrafta 2, mam Minecrafta 2.
Okej, chłopaki.
Dwie na zmianę.
Dwie sinusoidy.
Pobrałem Portala 3, Portal 3 online. To jest naprawdę dużo grafik.
Koledzy!
Okej, dobra, wracam.
Mam tutaj nosku!
Powodzenia Revilo.
O Boże, dobra, mam to.
Lewi!
Widzę Minecrafta. Minecraft 2. Jak to nie znaleziono? Widzę to, mam to.
Postrzeliłem serwer. Zastrzeliłem Google.
Boże, serwer pobiera. Mamy to. Naprawiliśmy Ligę Legend. Biegnę. Jestem naprawdę blisko.
Naprawiliśmy League of Legends. Ile to kosztowało? Eunę.
Chłopaki, trzymajcie się. Aaaa!
Wychodzą posłuch.
Comic Pro!
Rewi, tam jest naprawdę dużo ludzi, uważaj.
Aaaa! Mnie nie pokonają. Jestem silniejszy niż to.
Wsiadaj.
Rewi wsiadł.
Strzelasz po ścianie.
Yeah!
Powinien dostać takim moście jakiegoś randomowego heada.
O nie, już wyciągałem ciężki karabin.
<laughs> Ja.
I cyk do góry.
No.
Nikt nie było.
O Boże. Zostałem postrzelony, nie wiem skąd, ale bardzo.
Ja wiem, jak to zrobić w takiej sytuacji.
Ale...
The fuck? Co do mnie strzela?
Jeśli zabijesz wszystkich przeciwników na swojej drodze, to nie umrzesz.
Ja jestem w Akuli.
Byliście tu przed nami, jak to? No i siadają jebany.
Lewi.
Wchodzę, leć, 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 leć!
To koniec! Wyskakuję! Potem bardzo powoli. Ja pierdzielę.
Dzień dobry.
Moje przewidywania są takie, że dzisiaj zrobimy finał drugiego aktu i potem nigdy więcej nie zagramy w GTA 5.
Okej, czarny ekran z kółeczkiem, ja wiem, do czego to dąży. Menedżer zadań. Tu, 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 wydajność. Tu, ru, ru. Otwórz monitor zasobów. Tu, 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 tu. The world. Proces zostaje wstrzymany.
No na przykład mi się
Ej, palimy
Ej, załadaj.
włączyło.
papieroski. Mój pojazd został zniszczony.
Ej, jest.
Anyways.
A.
Odszedł, nie?
O!
How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run.
Ej, naboje do bazuki.
Chciałem wyciągnąć... <laughs>
Ach tak. Galaktyczna policja w akcji.
No i co zrobisz?
A czy widzisz paczkę obok nogi RewToxa?
O jasny chuj.
Rewi, no to zawieź mnie do bazy, nie?
No.
Chcę, żebyśmy wrócili do bazy, bo ma nam coś pokazać. Clifford przeżył odzyskany przez nas statek, najwyraźniej coś znalazł. Musimy zrobić jeszcze jedną rzecz i pieniądze będą nasze. Jesteśmy tak blisko pieniążków, że czuć je w powietrzu.
Nie da się.
Brakuje nam kawałka samolotu, ale na nasze szczęście...
Brakuje? No mimo wszystko lecimy do tam. Ja będę waszym pilotem, twoim pilotem, bo jesteś tutaj tylko ty, a reszta nie powinna mnie słyszeć fizycznie. No i ruszam drążkiem. Mówiłem już, że nie przeszedłem szkoły pilotażu. Tak właściwie to nie skończyłem żadnej szkoły. Dobranoc.
Ja przyszedłem w szkołę pilotażu. Rewi? Wchodzę do bazy.
A ja do jeziora. Bo kto ma fajniej. No w bazie nie możesz ćwiczyć pojemności płuc. No bo jest tak płytkie, że ja też nie mogę.
O nie, skąd wiedział, że nie mam 100 na 100 płuca?
Bo kto ma?
Ja.
Nie pytałem cię o zdanie.
Wciśnij E, aby przejść do finału napadu.
Iha!
Okej. To wygląda sprawiedliwie.
To ja.
<laughs> Ej, to wygląda jak...
Nie! Kurczę, byliśmy na 30 i od tego bym zaczął i szedł w górę. Ale skoro tak stawiasz sprawę, no to... No nie mogę się nie zgodzić, bo nie ja tu rządzę.
Chcemy techniczny bojowy czy militarny bojowy?
No ja myślę, że to epidemia jest, więc jednak trzeba zasłaniać trochę twarzy.
O.
Krecik, zasłoń twarz!
Nie!
Okej, moja postać lowkey sexy wygląda w tym.
<laughs>
Bruh. Ci muzułmanie to jednak mają jakiś point. Okej, a czemu nie możemy po prostu wziąć tego wielkiego pojazdu bojowego stojącego na widoku z tyłu?
Bo to tylko atrapa.
Chcesz usłyszeć coś zabawnego? Będziemy go kraść.
Gdzie to jest Zygmunt?
<laughs> Zero świat.
Dzień dobry.
No i w czym problem?
No ja jadę dalej.
No ja jadę do przodu.
Ameryka need a hero.
No i przyszedł Krecik. Okej, nasz pojazd nie jest przygotowany na ostrzał, ale zobaczymy,
Nie.
Siema, Bartuś.
jak to będzie.
A?
Dlatego przybywam kurumą.
Lol,
Guys, posprzątam.
Co?
imagine kuromować.
Wybiłeś mi szybę. Nie, to ja
Te drzwi się uchyliły, bo patrz.
Dzień dobry. <laughs> Przyszliśmy na klopsiki.
Dzień jak co dzień. O nie, to znowu to samo.
Here we go again.
Ej, to jest baza Archiego, tylko że gdzie indziej.
Nie, to sekretna placówka rządowa.
Nie, to baza Archiego, tylko gdzie indziej.
To jest i ja. Co? Co tam jeszcze powiedział?
No kto by się spodziewał, nie?
A to była sala konferencyjna.
To jest...
Tu, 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 tu.
Co? Chyba jest na dole. Albo chodzi o te komputery, ale wątpię.
Chyba muszę.
To jest zejście na dół?
Człowiek ma dużo zdrowia.
Gdzie są przeciwnicy?
Czy jak to jest?
O, widzę, że nie tylko ja się zgubiłem.
Po prostu idź to krok. No.
Dosłownie idziesz do przodu.
Rewi, wiesz, gdzie mamy iść do przodu?
Tak. Też... O, dobra, to pewnie są schody. Ej, fakty, czekaj. Wcale nie. Może to wygląda jak schody.
Chłopaki, co wy zrobiliście?
Ej, to są schody!
Ten budynek ma schody.
Jak to jest, że czasami strzelam
Spokojnie, chłopcy, kawaleria przybyła. To zły pokój, zły pokój.
przeciwnikom w głowę i nie umierają? O, tam coś się pali.
Jeszcze raz. Czekaj chwilę, tu jest... Dobra, tu jest więcej... Czekaj, nie no,
Ten koleś dalej żyje, ja pierdolę.
To są te schody, które już przeszliśmy.
przyszliśmy tędy.
Czekaj, to jest pokój zamknięty.
Czemu ten człowiek leży sobie na podłodze?
Czy...
No trudno. Ej, tu są schody. Oni mają więcej schodów.
Ludzie strzelają!
Ludzie na plecy. No to mieliśmy. Geniusza zbrodni.
Krecik kiedyś stanął nad barierką.
Co za MC.
Rewi przed...
Szukał drogi, by pójść z kolegami.
Rewi, też szukałeś tej drogi.
Lecz źli panowie są z kałachami.
Po prostu strzelili we mnie zamiast ciebie.
O, Krecik, to ty się wywaliłeś.
Ty miałeś farta, Rewi.
Twoje zdrowie osiągnęło swój limit.
Hej.
Naszą misję rozpoczynam od nowa.
Rewi, zamknij mordę, jesteśmy dosłownie miejsce, w którym skończyliśmy.
Co jeżeli jesteś w trakcie strzelania z karabinu do uzbrojonego człowieka i kichasz?
To jest moment, w którym zaczynam grać w Mario Kart na joysticku.
Ej, teraz wezmę Pog.
To okej. Co mam zrobić?
Bum, bum.
Zabijać rzeczy?
Ach, tak. Usuwanie ludzi z egzystencji.
Nice, przegrali misję przed ostatnią cutscenką.
Wstaję.
Hej, znam tego gościa.
Ej, pracuję
Co się stało z moim strojem?
Everything's fine. I know these people.
Ej, ja też cię znam.
Oh, I'm supposed to be at a potluck.
Who were they? What the hell is going on?
These nice people saved us. Now, we don't know each other, by the way, me and them. If you think you know me, you don't. Who do you work for?
Can I get this place on lockdown right now? Come on, you imbeciles! No, there is no potluck.
Siedzę.
I don't give a shit about your banana cream pudding.
Maybe next time you'll listen to me.
What's this cretin doing here?
Saving your life once again, but for the covert operation I financed, you'd all be dead and the country would be
Teraz wszyscy tu jesteśmy.
Cóż za crossover.
in the hands of...
Widzę Minecrafta na pulpicie.
It's meant to look like Russians. We think it's not Russians because <laughs> that would be too easy.
To będą ruski.
Now, Clifford says that there's a 99% probability it is some Russians. It's been an honor to serve.
Oh, go fuck yourself. No, not you.
Clowns. Public sector clowns. The cloud, the crowd, hell, the cleaners could solve this problem. With Clifford, there is no problem now. Thank you very much. I'll be in touch. Thank this, work this. Where's my assistant? I'm supposed to be giving a speech somewhere.
Jak to, gdzie jest twój asystent? Clifford to twój asystent, nie?
Chodzi o to, że te schody to były naprawdę ukryte schody. To jest jak w Hogwarcie. Te schody się ruszały i wy weszliście, one się ruszyły i później ich nie było.
Dosłownie szedłem jedyną możliwą drogą, jaką gra mi pozwoliła iść.
Słuchaj, nie było ich tam.